Jesteś tu nowy i chcesz zostać członkiem rodziny Dzików? Wystarczy, że klikniesz przycisk subskrybuj i oznaczysz mnie dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Dziękuję Ci bardzo i miłego oglądania. Siemanko moi drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Kacper, witam Was w takim nietypowym odcinku. Dziś mamy do otwarcia chyba paczkę Ultimate, którą mam dostać od EA. Przejdziemy sobie do niej od razu, a ja słowem wstępu chciałem bardzo przeprosić za brak filmów przez ostatnie chyba 4 dni. No ale niestety miałem taki natłok w robocie, że cały czas byłem w pracy i nie było mnie w domu. O, nawet stroje dostaliśmy. Dobra, to od razu sobie wrzucam do klubu. Zrobiliśmy wszystkie wyzwania. Czołem miłośników FIFA. Dziękujemy za świętowanie razem z nami o 8 urodzin FIFA Ultimate Team. Udało Ci się wykonać wszystkie 8 naszych urodzinowych codziennych wyzwań budowania składu. Dodaliśmy na Twoje konto paczkę Ultimate niewymienną i niewymienny strój WBS. Swoją paczkę odbierzesz w sekcji moje paczki sklepu FIFA Ultimate Team, czyli mamy paczkę Ultimate Team, tak jak się spodziewałem. Jest duża szansa na jakiś walkout, aczkolwiek mnie to omija w tym roku. Szerokim łukiem, ale tu chyba tak za darmo pierwsza raz będę otwierał paczkę Ultimate, także jest spoko. Kontynuując, chciałem jeszcze raz bardzo przeprosić za ten brak aktywności. Mam nadzieję, że się nie pogniewacie. Oczywiście teraz jak najszybciej będę się starał nadrabiać, że tak powiem, to, że mnie ostatnio nie było. Otwieramy. Nie przycięło, nie ma walkoutu. Dlaczego? Dlaczego mnie to nie dziwi? Cahill. <clears throat> Najlepszą kartą. O ile Cahill jest w miarę spoko. Herrera, no to się przyda mi do składu, tak? Chamberlaina sobie do składu Arsenalu użyję. No nie o taką paczkę walczyłem, tak? <laughs> Nie o taką paczkę, ale tych wszystkich piłkarzy sobie będę mógł użyć do wyzwań budowania składu, które gdzieś tam na pewno będą jakieś. O, jest Ross Barkley, czyli Ross Barkley, Cahill i oczywiście nie, Chamberlain to nie. Ale tych trzech piłkarzy na pewno trafi do mojego składu, bo przecież mam skład z Ligi Angielskiej i zawsze mogę sobie coś z nimi tutaj zrobić. No niestety, tak jak widzicie, nie ma tutaj nic kompletnie specjalnego w tej paczce. Ja nie mam szczęścia do walkoutów w tym roku, prawdopodobnie ani jednego nie trafię. No ale cóż, tak dla pocieszenia otworzymy sobie jeszcze jedną paczkę za 7,5 tysiąca. Tak w ramach luzu, w ramach kurażu, dla pocieszenia. Może coś jednak się trafi, jest fajna flara. To jest Vitolo, nice, 83. Także, moi drodzy, Dzięki za uwagę, dziś taki krótszy odcineczek. Oczywiście zapraszam na nowe odcinki z draftów, Drogi do Gwiazd, którą też teraz muszę sobie troszeczkę nadrobić. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jakie Wy mieliście trafy z takowej paczki. Oczywiście subskrybujcie kanał po więcej, kto jest nowy. No i trzymajcie się i cześć!
Drop it.